Prowadzenie biznesu wydaje się wszystkim bardzo proste. Bardzo wiele osób rzuca swoją pracę w korporacjach po to, by później zacząć tak zwaną wielką podróż w stronę ryzyka własnego, budowania własnego biznesu. W moim przypadku nie było wielkiej korporacji, bo zaczynałem bardzo wcześnie. Zaczynałem już na trzecim roku studiów prowadzić własny biznes. I to był bardzo prosty biznes. To było po prostu roznoszenie ulotek. W ciągu trzech lat Integer, czyli spółka, której mam przyjemność cały czas być szefem i głównym udziałowcem, urosła do poziomu firmy ogólnopolskiej, a już w dwa tysiące szóstym roku podjęliśmy rękawice i rzuciliśmy ją na drugą stronę barykady Poczcie Polskiej, tworząc InPost. W ciągu właściwie siedmiu lat powstał największy prywatny operator pocztowy, który z coraz większym skutkiem zdobywa rynek pocztowy. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze są tak naprawdę pomysły i innowacje. I w tym, jestem przekonany, jesteśmy chyba najlepsi na rynku logistycznym, bo właśnie w dwa tysiące dziesiątym roku wpadliśmy na pomysł paczkomatów. Paczkomaty zdobyły szturmem rynek i są przykładem zupełnie nowej idei. Idei, która może w sposób prosty, łatwy i przyjemny zmienić zachowania bardzo wielu konsumentów e, właściwie o sto osiemdziesiąt stopni. Moja historia biznesowa jest tylko jedną z wielu, które można usłyszeć w tym czy, czy w innym kraju. Mam nadzieję, że przykład mojej historii e, zainspiruje również Was do podjęcia wyzwania prowadzenia własnego biznesu. E, Być może na bardzo ryzykownym rynku, być może naprzeciw bardzo silnego konkurenta. I chciałbym, by ta historia zainspirowała Was do tego, by to właśnie zrobić, by się tego nie bać. Zapraszam do hotelu Qubus ósmego maja, gdzie trochę o mojej historii, a znacznie więcej Mateusz Grzesiak w Krakowie. Zapraszam.